Now I'm on the outside.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zapytaj Vadera, czyli serii, gdzie wy mi zadajecie pytania, a ja na nie odpowiadam i wykonuję także czasami challenge, które mi dacie. I od razu mówię, słuchajcie, jeżeli macie do mnie jakieś pytania, czy też challenge właśnie, które mógłbym wykonać w następnym odcinku, już teraz możecie je zadać w komentarzu pod spodem, tak szybko mówię, że aż mi tchu brakuje, ale nieważne. Słuchajcie, wiem, że e, odcinka e, z serii Zapytaj Vadera było, nie było już naprawdę bardzo dawno, za co was serdecznie przepraszam, ponieważ myślałem, że nagram go e, szybciej w czasie wakacji na wyjeździe, ale niestety się to nie udało, w końcu się za to nie zabrałem, więc e, w końcu zrobię to teraz. Także słuchajcie, dzisiaj mamy dosyć w sumie e, sporo pytań, więc e, od razu zabieramy się tutaj bez zbędnego gadania do odpowiadania. Okej, pierwsze pytanie od Kiro Gaming. E, wolisz gry w wersji cyfrowej czy w pudełku? E, wiecie co, mm, chyba wolę gry w pudełku i szczerze mówiąc, jeżeli mam wybór, a na przykład cena jest taka sama, to zawsze kupuję gry w pudełku, bo szczerze mówiąc, wolę takie coś namacalnego, tak? Czyli e, po prostu grę w pudełku, tak samo jak mam e, w tej chwili mam G T A pięć, nawet się w tej chwili właśnie na to patrzę, e, G T A pięć, Battlefielda czy Asasyna, właśnie wszystko mam e, w wersji pudełkowej. Szczerze mówiąc, e, wolę po prostu mieć nawet jakiś dowód, tak? Ponieważ to jest w sumie dowód też na kupno, a po prostu cyfrowa gra to po prostu, e, e, po prostu wpisujecie sobie kluczyk i to po prostu macie, a większą frajdę po prostu mi sprawia, jeżeli mam e, wersję pudełkową, ale wiadomo, jeżeli na przykład jest duża różnica między ceną, e, że na przykład cyfrowa jest o wiele tania niż pudełkowa, no bo tak właśnie często jest, to wybieram oczywiście tą cyfrową, ale szczerze mówiąc wolę pudełkową. Okej, drugie pytanie, kebab czy pizza? No i tutaj krótka odpowiedź, pizza. Myślę, że wolę pizzę i chyba więcej nie ma tutaj co mówić. E, Kolejne pytanie, które chyba już nawet kiedyś się gdzieś na Q and A pojawiło, e, zadał je Patryk, mianowicie jakich youtuberów oglądam? E, oglądam, szczerze mówiąc, e, dosyć w sumie sporo youtuberów, bo wiadomo, że czasami nawet czerpię od nich jakieś tam pomysły, e, aczkolwiek w zasadzie e, niewielu jest youtuberów, których oglądam e, po prostu wszystkie filmy, ponieważ e, niestety nie mam wiele czasu na oglądanie YouTube'a, dlatego wybieram sobie tylko te serie u tych youtuberów, e, które naprawdę najbardziej lubię, tak? Więc naprawdę, jeżeli nawet jest youtuber, którego oglądam, e, to niekoniecznie oglądam u niego wszystkie filmy, tylko na przykład oglądam je wyborczo. Ale dwóch youtuberów, których naprawdę oglądam najbardziej, praktycznie wszystkie ich filmy, to jest właśnie dwóch takich youtuberów, jest to Izak i Rezi. E, to są moi ulubieni w zasadzie youtuberzy, zwłaszcza właśnie Izak. Ich filmy mi się właśnie podobają najbardziej i najbardziej właśnie je lubię oglądać, w związku z czym jeżeli już mam chwilę, to właśnie najchętniej właśnie e, oglądam filmy właśnie jednego z tych dwóch youtuberów. Okej, i kolejne pytanie, które zadał Alex. E, I to pytanie, szczerze mówiąc, bardzo mi się spodobało, dlatego jak widzicie nawet je zalajkowałem, zresztą widzę, że parę osób też je zalajkowało, dlatego oczywiście je biorę. Ehm, co bym zrobił, gdyby zostało mi pięć dni życia? Łapkujcie, żeby widział. Nie musicie pisać u mnie tego, łapkujcie, żeby widział, bo ja wszy-, widzę naprawdę wszystkie komentarze, ponieważ nie ma tego wiele, więc ja wszystko czytam, także nie musicie pisać łapkujcie, żeby widział. Dobra, wróćmy do pytania. Co bym zrobił, gdyby zostało mi pięć dni życia? Poleciałbym na Majorkę, do nieba, rakietą w kosmos, nie wiadomo gdzie.
A tak na serio to oczywiście żartuję. E, szczerze mówiąc, co bym zrobił, gdybym się właśnie w tej chwili dowiedział, że zostało mi pięć dni życia? Myślę, słuchajcie, że siedziałbym dalej na tym stołku i nagrywałbym dla was ten film, a potem zmontowałbym go i przesłałbym go na YouTube'a. E, ponieważ szczerze mówiąc to, co robię, bardzo mnie po prostu cieszy. Jest to po prostu moje hobby, nagrywanie filmów. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy y, jest na świecie druga rzecz, która mogłaby mnie tak bardzo cieszyć jak to. Więc myślę, że gdybym naprawdę się dowiedział teraz, że zostało mi pięć dni życia, czy też, nie wiem, godzina życia, czy cokolwiek, e, w zasadzie siedziałbym po prostu tutaj dalej i nagrywałbym dla was ten film i chyba nic by się nie zmieniło. Okej, kolejne pytanie, czy odszumiam mikrofon? Nie, nie odszumiam mikrofonu, tutaj też krótka odpowiedź. E, Zawsze puszczam normalny głos taki jak jest, e, po prostu puszczam to, co się nagra, po prostu puszczam, nie chce mi się szczerze mówiąc niczego z tym e, robić, edytować tego, odszumiać, po prostu myślę, że nie jest źle, więc myślę, że jakoś jest e, nie najgorsza. Okej, kolejne pytanie zadał Seba, czy zagram w The Forest? E, Słuchajcie, The Forest to jest w ogóle gra, e, gra, którą bardzo lubię. E, nie wiem, czy wiecie, ja miałem kiedyś z tego filmik e, na kanale. Jeden, w jednym filmiku pokazywałem, jak można pobrać The Forest za darmo, więc możecie sobie też to zobaczyć. E, a jeden właśnie filmik nagrałem także z Let's Playa, tylko to była bardzo stara wersja i tam było bardzo dużo bugów. E, i w zasadzie ten jedyny filmik właśnie z Let's Playa, na tym po prostu się skończyła cała seria z The Foresta. Ale słuchajcie, zamierzam powrócić do tej gry, ponieważ mam tą grę e, i jakoś nigdy się nie mogę za to e, zabrać. Ja naprawdę uwielbiam grę The Forest, więc jeżeli chcecie e, po prostu filmy z gry The Forest, zostawcie łapkę w górę oczywiście pod tym filmem e, i napiszcie także w komentarzu, to ja wtedy będę wiedział, że chcecie filmy z tej gry i zacznę taką serię robić. Kolejne pytanie, czy będą openingi C S G O? E, szczerze mówiąc, e, w swoim życiu nagrałem dwa openingi, jednak były to nakle- e, openingi naklejkowe. Możecie je oczywiście zobaczyć na moim kanale, bo też tam gdzieś są, po prostu sobie wpiszcie, nie wiem, Vaderotos opening i już wam wyskoczy. E, Jednak było to w sumie już dosyć dawno, nie wiem, jakiś rok temu, wtedy jeszcze w ogóle nie potrafiłem grać w C S A i tak dalej. E, Były to bardzo słabe openingi, w zasadzie nic mi tam e, nie poleciało. E, Jednak e, czy będę robił takie prawdziwe openingi typu case'y? Raczej, słuchajcie, nie. Raczej nie będę wydawał pieniędzy e, na otwieranie skrzynek, bo jest to bez sensu, a nie chcę znowu tracić na to nie wiadomo ile pieniędzy. Może właśnie zrobię jeszcze jakieś typu właśnie openingi naklejkowe, bo to szczerze mówiąc bardziej się zwraca, jest bardziej opłacalne, mm, więc takie coś możliwe jak najbardziej. Prędzej jakieś kontrakty czy coś ten deseń, ponieważ e, case'ów raczej e, póki co otwierał nie będę, może tam kiedyś, ale póki co nie planuję. Okej, Maciek zadał pytanie, gdzie można mnie spotkać, gdzie mieszkam. E, Mieszkam e, w zasadzie w pobliżu Krakowa, nie chcę dokładnie zwraca-, zdradzać nazwy miejscowości, jest to małe miasto, około dziesięć tysięcy mieszkańców i tutaj nie chcę do końca zdradzać mojego adresu, czy też po prostu miasta. W każdym razie, e, właśnie już w tym roku szkolnym będę jeździł do Krakowa, e, pociągiem i tramwajami, więc można mnie będzie spotkać, e, W Krakowie, może nie wiem, gdzieś na rynku, więc możliwe, że nawet będę robił jakieś spotkania, jeżeli ktoś się będzie chciał spotkać, to jak najbardziej właśnie gdzieś w centrum Krakowa możemy się spotykać, bo ja tam będę w zasadzie codziennie jeździł do szkoły, więc jak najbardziej myślę, że będzie taka opcja, więc jeżeli ktoś będzie chciał, to może rzeczywiście coś takiego zorganizuję. Myślę, że jeszcze nie teraz, ale może za jakiś czas rzeczywiście może coś się takiego uda zrobić. Okej, i ostatnie pytanie, ponieważ będzie jeszcze jedno wyzwanie, także zostańcie do końca, ale ostatnie pytanie zadał Wojtek. Jeżeli zamierzasz zostać w przyszłości informatykiem czy coś w tym stylu, to czy zrobisz na swoim kanale jakiś mini poradnik, jakieś fajne triki na komputerze lub ciekawostki? Szczerze mówiąc, jest to ciekawy pomysł, nie wiem, czy zrobię coś takiego, ale myślę, że jak najbardziej mogę zrobić jakieś poradniki, jeżeli dowiem się czegoś ciekawego, co na przykład niewiele osób wie, jak najbardziej myślę, że coś takiego zrobię. Okej, i ostatni, tak jak mówiłem już przed chwilą, challenge zadany przez Stormer Play Games. Mianowicie rzuć czymś przez okno, a więc okej, przechodzimy do tego wyzwania. Okej, no to teraz słuchajcie, bierzemy się za wykonywanie tego zadania. Jestem w tej chwili tutaj e, w salonie w moim domu, ale tu jest w ogóle taki dziwny odgłos, jak się tak e, nagrywa tutaj, w zasadzie pierwszy raz w tej chwili nagrywam. E, nagrywam akurat moim telefonem, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, bo mój telefon akurat jest w miarę dobry do nagrywania, więc e, myślę, że będzie ok. E, tutaj na szczęście osoba zadająca to wyzwanie nie sprecyzowało, przez które okno mam dokładnie rzucić, e, ponieważ e, przez okno w moim pokoju byłby problem, ponieważ zaraz pod moim pokojem jest w zasadzie ulica, w związku z czym jeżeli bym tam coś rzucił, no to mógłbym jeszcze jakiś wypadek spowodować czy coś, więc wolę nie ryzykować, dlatego wybrałem sobie tutaj okno z drugiej strony, w zasadzie balkon, przez który zaraz coś wyrzucimy. Jesteśmy już na balkonie, cały czas mi tutaj ludzie chodzą, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu. Także słuchajcie, aha, tutaj muszę jakoś to, kurczę, czekajcie, ja mam to zrobić, muszę jedną ręką trzymać e, telefon, a drugą e, kamień, który będę rzucał. O, tutaj jest e, kamień, słuchajcie, fokusa poproszę, dawaj fokusa. No, czemu nie ma fokusa? Dobra, nieważne, słuchajcie, mamy kamień i teraz nim rzucimy. E, To jest akurat tutaj mój ogródek, więc znaczy mój ogródek. E, Do nas mniej więcej należy ten ogródek, także jest tutaj spoko, akurat mamy pod balkonem. Ej, sorry, jeżeli będziecie słyszeli jakieś tłuczenie się, ale tam gdzieś dalej jest remont. Dobra, słuchajcie, więc rzucamy gdzieś w tamtą kupę kamieni. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego problemu. Dobra, więc słuchajcie, rzucamy. Leci kamień, leci kamień, boom!
What the fuck?
Poleciał, nie wiem, czy w ogóle to było widać na nagraniu. E, Poleciał gdzieś tam, e, nie mogłem wziąć za dużo e, zamachu, bo bym wywalił telefon z ręki. Okej, myślę, że challenge możemy zaliczyć jako wykonany. Może nie był jakiś świetny, ale i tak zostawcie łapeczkę w górę, że jakiś tam challenge zrobiłem. Okej, to by było tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że wszystkie pytania i wyzwania ostatnie także Wam się spodobały. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, wtedy filmików z tej serii będzie więcej. W komentarzu napiszcie swoje pytanie bądź wyzwanie, które chcielibyście zobaczyć w następnym filmiku tego typu. Wiem, że te filmiki pojawiają się dosyć rzadko, postaram się to robić troszkę częściej, ale wiadomo, no czym będzie więcej pytań, tym to się też szybciej będzie pojawiało, bo wiadomo, ja też tego nie mogę robić z dnia na dzień, bo muszę poczekać, aż te pytania się zbiorą. Dobra, ja już nie przedłużam, słuchajcie, życzę Wam miłego dnia, mam nadzieję, że Wam się podobało, trzymajcie się, cześć!